Zobaczcie, już niedługo na naszym sklepie będą tak świetnie wykonane maseczki firmy Xiaomi. Tu jest taki wypuszczacz powietrza w takim oto opakowaniu. Ściągasz sobie, możesz ją prać. Są różne rozmiary. Mega fajny temat. Tak wygląda oto maseczka na twarzy. To jest bardzo fajna rzecz, bo tutaj przez ten otwór wychodzi powietrze. Więc nie ma tego, jakby nie może, tędy powietrze nie wejdzie, ale wychodzi, dzięki czemu i słuchajcie, ona naprawdę fajnie przylega. Czuję, że, że dociska wszędzie, bo tu ma jeszcze dodatkowo taki element, zaraz Wam pokażę, taki stelaż. I faktycznie czuć, że to powietrze przechodzi przez filtrację. Także no, w środku jest właśnie taki stelaż. O, dzięki niemu maseczka idealnie przylega do twarzy, ale można też bez tego stelaża. Co ciekawe, też próbowałem bez i bez stelaża też działa, ale wtedy jakby łatwiej się oddycha, według mnie, gdy jest ten stelaż. Nigdzie w instrukcji nie jest napisane, że trzeba się go pozbyć. Można w nim jakby używać. No i można z nim używać. No i można oczywiście ją prać. Jest napisane w instrukcji, że filtracja będzie troszkę słabsza po praniu, ale mimo wszystko można. I czyli jest to maseczka wielokrotnego użytku.